Cześć, z tej strony Mikołaj Oskar Majsterkowicz. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bardzo fajny patent, a mianowicie samolot. To jest bardzo samolot, trochę jest mój pomysł, a trochę z sieci. Po prostu na ten pomysł wpadłem mianowicie ja. Nigdzie indziej w sieci nie znajdziecie identycznego. Jest to połączenie samolotu napędzanego odrzutowo, czyli gumkami recepturkami. Dobra, zaczynajmy. Co nam będzie dzisiaj potrzebne? Nóż do tapet. Nożyczki się nie nadadzą, bo będziemy musieli wycinać. Nóż. Gumki recepturki. Na pewno macie w jakimś aptekę i w aptece wam dadzą za darmo. Mi dali całą siatkę normalnie gumek za darmo. No i jeszcze będzie nam potrzebny blok. Ja mam akurat blok notatnikowy. Więc zaczynajmy. Bierzemy jedną kartkę. Ja mam akurat kredkę, a wy możecie sobie jakieś znaki pomalować. I jedna kartka. Jeśli chcecie, żeby był duży po prostu, to robicie z tej. Ja zrobię dzisiaj duży, żeby było dobrze widać, ale zazwyczaj ten projekt robię z połowy takiej kartki. Ale zrobimy dzisiaj taki duży. Zaczynajmy. Zginamy równo na pół. Na pół. Żebyśmy mieli taką linię. I teraz jak w normalnym samolocie do tej linii równo zaginamy boki. Już Wam od razu mówię, że w następnym odcinku zrobię robota kuchennego. Tak, możecie nie wierzyć, ale robota kuchennego, który obsługuje łyżeczkę. Takie coś. I jeszcze raz zginamy tak samo do równej linii. Takie coś. Teraz jeszcze raz tak. To pamiętajcie, że musi być równo do linii.
O, takie coś. I kładziemy tym jakby linią w dół. Porządnie rozgniatamy i odgniatamy. I wyjdzie nam już taki samolot jest gotowy. Widzicie, jaki taką ma sylwetkę tu wznoszącą. I bardzo dobrze lata sam. Ale jak jeszcze dołożymy nasz napęd, to będzie jeszcze lepszy. Tylko ja mówię, bo taki duży to raczej nie. Lepszy wychodzi z małej kartki. Teraz skrzydła odginamy tak i kładziemy. Bierzemy nasz nóż. I wycinamy tutaj. Mamy takie kilka warstw, a tu mamy tylko tak naprawdę 3, a tu mamy z 5. I lepiej, jeśli zrobimy to, gdzie jest więcej warstw, bo wtedy ten jakby szew, jakby to zamocowanie będzie mocniejsze i nam się nie urwie. I wycinamy z równią do kartki i po prostu kwadracik. O, żeby było po prostu na przelot. O, bardzo fajny samolot, daleko lata. O, i wyszła nam taka dziurka. I bierzemy gumkę recepturkę i przekładamy ją przez tą dziurę podwójnie. O tak. O. Teraz odginamy skrzydła, żeby były dobrze już w normalnej pozycji lotu. I nasz samolot, możemy go pomalować, jest gotowy.
Leci on na jakieś 5 metrów? No, 5-10 metrów. Dobra, to by było dzisiaj na tyle. W następnym odcinku przeniesiemy się do mojego warsztatu i zrobimy sobie robota kuchennego. Dobra. To by było na tyle. Samolot bardzo fajny. Poleciał. I do zobaczenia. Żegna się z wami Mikołaj Oskar Majsterkowicz.